Siema, z tej strony Kubus HD Channel. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Obby Creator i teraz to jest mój nowy skin. Będę miał takiego skina i zmienię awatar na YouTubie jakby co, z tym skinem, bo tamten już jest stary. A dzisiaj wam pokażę w ogóle ten moje Obby ID i Moich kolegów. A tutaj sobie przechodzimy i pierwsza. Chwila. No i dobra. Chwila, no. Tak, to zdjęcie się zaraz ładuje, bo to zdjęcie jest. Co z tym zdjęciem? Nie wiem, coś nie chce zdjęcia. No dobra, pokażę wam, że jak wchodzi się, to tu można tak. O. Dobra. Tu jest koniec. I tu przechodzimy. Dobra, tutaj patrzcie, takie coś. Następne, widzowie. Tak, tak. Health pad. Kto wie, jak oszukać moje obby, to... Nie tak, ale ja sobie zrobię to.
Nie. Dobra. Teraz będzie następne obby. I tylko powiem, że Obby ID będą w opisie do wszystkiego. A my sobie teraz przejdziemy, bo jeszcze tego nie skończyłem, ale już wam część pokażę. Jak skończę, to dam wam znać. Albo nie. Po prostu do tego jeszcze nie będę dawał Obby ID tego. Co jeszcze nie skończyłem, to nie będę dawał tego jeszcze ID, widzowie. Bo to tak od razu dawać nieskończone rzeczy, no to chyba nie. No dobra, dam wam już, żebyście przetestowali chociaż ten początek. Jestem w ogóle na difficult. Nie wiem, czy znacie w ogóle difficulty, hard obby. Takie rzeczy ja znam. Bardzo się tym inspiruję. Dobra, tu tak, tak, tak. Tu jest niewidzialny blok, żeby z dołu nie wolno było szukać sobie. No i tu piszę po angielsku. Sobie to musicie przepisać na tego, jak to się mówi. Tłumacz Google i będziecie wiedzieli, o co to w tym chodzi. A to będzie tak teleportowało. Chwila. To będzie na następną część tego. Ale jak będzie następna obby, będziemy się widzieć. No i to jest moje obby. News Difficulty Hard Obby. Welcome to my News Difficulty Hard Obby. Owners, this is a fortress. This is a killer brick. No instant damage. This is a conveyor. This is a wraparound. Ja wallhopy umiem, ale to... No, Obby Creator tak za dobrze mi to nie idzie, ale na normalnych wallhopach może jakiś odcinek nagramy z wallhopów. Będzie fajnie nawet.
Nie wiem. Ale to tylko tego jeszcze nie skończyłem, bo to tylko do easy jest. Co się stało? Jak będzie to ścięcie, to jakby nie... W ogóle. Dobra, ja sobie zrobię tego wallhopa, bo chciałbym wam zaimponować. Jeszcze to przeczytam. This is a wall hop. You can skip this wall hop. Że możemy sobie skipnąć, znaczy tutaj po boku sobie w to wejść. A wiecie, że z tym mostkiem było trudno. No i to jest teleport. Chwila. Dam to gdzieś na dół, żeby to... No i tu będzie this is medium. You are there. No i to też na razie taki koniec. Będziemy się widzieć już w ostatnim i jeszcze moich kolegów. No to... No i to takie. <laughs> Patrzcie, sobie skaczę. Patrzcie, sobie tu skaczę. Ja tak. Aha, no to tak działa. Jak biorę sobie na przykład widzowie shift locka, to tak działa. Dobra. Jeszcze moich kolegów. To będziemy się widzieć, jak już będzie mojego kolegi. Widzowie, coś nie działa, patrzcie, nawet wam to udowodnię. Biorę like, Tobbis i nic nie wychodzi. To ja nie wiem. To będziemy się już żegnać. Smutno. A chciałam jeszcze z wami trochę, widzowie, bo tak rzadko teraz nagrywam te odcinki. Teraz przerwa szkolna w ogóle, fajnie, będę mógł więcej odcinków. Jest. To dobra. Jeszcze tak dla fana przejdziemy jeszcze jeden taki, o nie to, tylko nie to. To coś.
Dobra, a to jest easy, to jest tak. Widzowie, jak ja to umiem, ale to tylko laguje mi, mam lagi. Dobra. Oh my god, takie lagi. Tego się po prostu nie da. To na dzisiaj to koniec odcinka. Widzimy się w następnym odcinku z Obby Creator. I zmienię ten awatar. I dajcie pod tym odcinkiem łapeczkę w górę z subskrypcją i dzwoneczkiem, żeby nie skończyć tak jak teraz ja. Żeby tak nie skończyć teraz jak ja. No to ja się z wami żegnam. No to nara widzowie, widzimy się w